Kiedyś róża była nieodzownym elementem każdego ogrodu. Natomiast teraz coraz częściej ją się spotyka w nowych ogrodach. Ludzie często zakładają bardzo piękne aleje z różami. Tutaj mamy ciekawy produkt, różę Easy Elegance, czyli łatwą elegancję. Właściwie różę, którą bardzo łatwo będziemy pielęgnować w naszym ogrodzie. To jest typ róży ogrodowej, która będzie dorastała do trochę większych rozmiarów, tak jak tutaj za mną na rabacie. No i ma bardzo dużo ciekawych kolorów. Mamy do dyspozycji w tej serii kwiaty pełne i takie półpełne. Mamy bardzo intensywny odcień różu, czerwieni, no a także piękne białe i herbaciane kolory. Róża Easy Elegance jest prosta w obsłudze. To jest róża na własnych korzeniach, która nam bardzo ładnie rośnie. Tutaj najważniejsze jest to, że po posadzeniu, potem na drugi rok wiosną, przycinamy tą różę gdzieś mniej więcej o 2/3 wysokości. No i oczekujemy, aż w czerwcu będzie nam się pięknie odwdzięczała już kwitnieniem, pięknymi kolorami kwiatów. Pamiętać musimy o odrobinie nawożenia. Tutaj dobrze jest zastosować nawóz, który jest dedykowany właśnie do róż, no bo one wymagają większej zawartości żelaza. Wtedy będą nam pięknie rosły, no i z drugiej strony obficie kwitły, no i będą też bardziej odporne na choroby grzybowe. A o to nam chodzi, żeby właściwie ta róża Easy Elegance była bezproblemowa w naszym ogrodzie.